Hej, witam wszystkich na kanale. Jeśli macie jakieś fajne propozycje a propos montażu filmów i efektów, wspomnijcie o nich w komentarzu, mogą mi się przydać na przyszłość. Tymczasem miłego oglądania.
Gdzie jest ta wskazuwa?
Tam jest po drugiej stronie.
Ja po nią idę właśnie, tylko muszę załadować staminę na, na armora.
Ja muszę kota zrzucić z biurka znowu. Bo kot nie dostał mokrego dzisiaj i... Chce żreć. No to ja nieźle minąłem tu wskazówkę.
Okej, to nie.
Rzeźnia?
No, chyba tak.
No miał, miał, ja wiem, ja wiem, że jest głodny. Masz suche żarcie. The fuck, co się striggerowało? Zombiaki się striggerowały, naprawdę?
Nie wiem, może.
Slaughter czy Killing?
Mówiliśmy rzeźnia.
Okej.
What the fuck?
To ja.
Okay.
Pewnie.
No się specjalnie starałem cicho.
No.
Tam jest ten hive.
Mhm. Jak potem się wszyscy rozejdą, obiad i inne tego typu rzeczy, to właśnie odpalę screena Be Right Back.
O. Emulator. Emulator i pancerniak. Ja ze Sparksem, a tu mgła. A tu słychać, jak się klepiecie.
Wiesz, ja mam lebela.
Jaka steta? Martini Henry Post.
Lol, patrzcie, co robię. A.
No.
Bez sensu.
Idziemy.
Wszyscy jesteśmy z długą?
Jo.
Kto to puścił?
Duchy.
Czyli my.
No.
No fajnie było, jakby ktoś jednak miał coś na krótko.
E, ja mam uppercuta na krótko.
Czy aperka to jest na krótko?
Na pewno na krócej niż Lebel.
Krócej niż Sparks.
Też.
O Jezu.
Koncentryniak.
Możemy go olać, nie możemy go olać. Zajebicie konia? Wzięta.
Mam, mam zwalić konia?
Hehehe. Nie no, ja wiem, to jeszcze nie ta godzina na żarty, spokojnie.
Mod on.
Eee, rancho.
Okej.
Ta jest wzięta, więc na rancho będą typy.
Oby.
Mięśniak, tam są te. Dobra, wymieńmy go po prostu.
Ja gram rzeźnikiem.
Będzie trzeba być cicho.
Gram rzeźnikiem z gangów Nowego Jorku. Hello.
Rzeźnik z Blaviken.
Nie, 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 nie tym rzeźnikiem.
Dobra, spróbujmy po cichu.
Przydał się srebrny miecz.
Nie.
Na potwory.
W następnej rundzie mogę wziąć srebrny miecz.
Nie!
<laughs> Jak chcesz, tak bardzo.
Nie, nie, nie spróbujmy po cichu, okej.
Pewnie, pewnie. W budyneczku.
Drzwi nie chcą się otworzyć.
Ty to masz problem z tymi drzwiami.
O, otwarta. Trzeba komuś po plecach.
O, ja, ja, ja.
No to Cyprus.
No.
Słyszeliście wybitą szybę, czy nie?
No.
Tak.
Okej, ja nie miałem dźwięku.
Czyli na Cyprusie już ktoś jest.
Na pewno.
A zaraz będzie jeszcze więcej.
Na pewno. Przynajmniej mam taką cichą nadzieję.
W tej klatce nic nie ma? Nie.
Chyba to usłyszeli.
Nie, z Cyprusu nie.
Koń, koń, o. Już takie głos.
Koń, znaczy immolator, koń, a, kruki, wszystko kuźwa. Oni są na Cyprusie. Jest, jest drużyna na Cyprusie, jest drużyna gdzieś na krematorium.
Sorry.
Ostrożnie, po cichu, nie, nie, kruków nie podnoście.
Kuźwa. Oni tam się z kimś strzelają.
Dobra, kucaj, kucaj, młody, kucaj.
Biega, biegają.
Biegają tam na zewnątrz. Zdejmujemy?
Czekaj, czekaj.
Wchodzi z powrotem. Przez ogień.
Aha.
Wszedł? Wyjebał się?
Nie?
Ten tak dziwnie na czerwono się zrobiło.
No też to widziałem właśnie. Myślałem, że tylko ja to widzę.
Obchodzimy od wody?
Eee... Kurwa, może być trudno, ale dobra. Tylko że jak nas obejdą, to jesteśmy w dupie, wiesz o tym.
W tle powinien...
Możemy ich spróbować wyciągnąć na ten...
W... Teraz do tego podchodzenia w tle powinien lecieć. Dziś w klubie będzie bęk. Eee. <laughs> No, idealny, idealny soundtrack.
W sensie chciałem... <clears throat> Nie chciałem podchodzić na krótko, ale...
Znaczy, kurwa, na krótko. No słuchaj, jeśli tam by nas złapali, mamy przesrane. Tutaj w sumie też. Ale chcę do kogoś postrzelać. Nie wychylajcie z tego samego okna, co ja, błagam.
Nie, dlatego z dołu wychylam się.
Nitro! Nitro Express, pany.
Oni nie wychylą.
No ja wiem, że oni nie wychylą. To mnie smuci.
Chyba że byliśmy wystarczająco cicho.
A z drugiej strony jesteśmy powoli otoczeni. Nie wiem, czy to typ, czy to zombie. To chyba zombie. Znaczy Grant.
Otwarte jest tam, nie? Ta, ta brama.
No jest, jest. Jest otwarta, no. Pany, niech jeden z was patrzy nam plecy w miarę.
No dobra. I tam się strzelają. Wiesz, przez mgłę to gówno widać.
Wiem, ty, ale boss tutaj leży.
Przy, w, w tej, w bramie?
W, no? Dlatego był na czerwono. On dosłownie w bramie leży.
Mogę koncentrację rzucić.
Ty, to jak będą podchodzić, zbierać.
Ja mogę koncentrację tam rzucić.
Widź, masz? Masz koncentrynę?
No.
Ty, no to podejdź i jebnij prosto na bossa.
Ale no nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
To osłaniajcie. Pod, po cichu czy na głośno podchodzić?
Podejdź tą rampą drewnia metalową.
Po cichu.
Ale tam są kaczki.
No już kurwa słyszeli, jak tu ptarzy.
No... Już, no to teraz już w dupie, już musisz, no podchodź, ja patrzę.
Mogliśmy czekać, aż ten, będą chcieli podnosić.
To biegnę.
Nie, bo koncentryna długo się roznosi.
Ale w sensie, żeby strzelać, jak będą podnosić.
Tu, młody. Tak, z jednej strony tak, a z drugiej strony to będzie taki większy mindfuck dla nich.
Tylko traf.
No mówiłem po rampie, żebyś podszedł. Trafił, dobrze.
Dobra, trafił.
Okej.
Tylko już wiedzą, gdzie cofnąłeś teraz.
No i chuj, niech wiedzą. Nie podniosą bounty bez naszej wiedzy.
Rozwalają już. Albo to high w górę.
Hive u góry.
Hive. Wjebał się w koncentrynę.
Dobra, dobra, dobra. Słyszę typów, jak dreptają. Ale oni są chyba u góry.
Heh. Skubany.
Podnieśli?
Ta.
Wężem.
Chyba ja. Dobra, pany. Zarządzam przeniesienie.
Ta. Powinniśmy, nie wiem, dalej na wodę wejść. Jak to moje.
W sensie cofnąć.
Nie no, gdzieś w tamtą mańkę.
Wydawało mi się, że widziałem. Z tamtej strony jest jakby, po, jak jest budynek, to on jest tam po lewej od wejścia.
Typ? Na pewno?
Jo, bo widziałem, jak rzucał po, tego podpalającego. Ale przez ogień gówno zobaczymy.
Z prawej, z lewej, w środku, kuźwa, cyrk.
Ja bym pod tę wieżę może podszedł?
Kurwa, z jednej strony tak, a z drugiej strony nie wiem, przed chwilą z prawej. Jak będziemy...
Znaczy wiesz, escape'y mają tutaj dwa. W najgorszym wypadku wyjebią na Madonnę i...
Ty no na Madonnę to nie zdążę. Chciałbym zaznaczyć, że mamy tu wszystkich. Chcecie, nie draptajcie, ci, ci, proszę!
No.
Idą.
Gdzie idą?
czterdzieści pięć N S są pod nami.
Bounty?
Nie. Inna, inna trójka.
Widziałem typa. Tam biegają.
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Tak, wi- widziałem, ale nie strzelajcie, tam się kręcą, nie strzelajcie.
Oj, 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 oj. No nie no, nie strzelam, nawet nie widzę, schowałem się.
Nie, nie,
Ja widzę, mogę strzelić go siebie banie.
No to czekaj, jeśli może banie, niech strzeli.
nie, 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 nie.
Już nie mogę, już za późno.
A.
Niech podejdą do nich i zaczną z nimi strzelać.
Siedział Przechodzą bardziej w lewo na trzydzieści.
Tak. Za drzewami siedzą. Jest tam typek, wchodzą przez płot. Chociaż kurwa banie mam.
No to wal jak masz banie.
Tam jest drugi. Już nie mam.
Przeszli, idą już do środka.
Tak?
Dobrze, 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 no spokojnie.
Tak.
No przez płot przeszli.
Cze, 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 widzę, mam banie, mam banie, mam banie. Czekaj chwilę, cicho siedź, cicho siedź.
Kurwa, młody ta gałązka.
Sorki.
Dobrze. Gdzie leży?
U góry. Tu.
Dobra, stąd nie widzę. Ale może tutaj mi się uda.
Podchodzą delikatnie, panowie.
Do nas czy do nich?
Ogólnie.
Przez domek?
Chyba tak.
Co ja mam? Ja mam fraga i Hellfire'a. To jest dobrze.
Uuuu. Kogoś wyjebało z butów.
Niech się wystrzelają zanim ten... Niech się pozużywają.
Nie wiem, czy ona nie spadła na dół przez przypadek. Widzę, tutaj są.
Aj, mogłem poczekać, kuźwa.
Tam jest już.
Ta, tak. Mogłem poczekać, bo siedział taki ładny, skup skupiony.
Tutaj te kraty chujowo.
Dobra, nie jest źle. Teraz już wiedzą, gdzie jesteśmy, musimy zmienić pozycję. Będziemy targetowani.
Na którą?
Nie wiem. Cokolwiek, naprawdę cokolwiek.
Ty kurwa. Dobra, to, to jest ten kaczka. Już myślałem, że po wodzie ktoś do nas tupta. Idziemy na ten, na wieżę tamtą.
Ba, wiesz co, bardziej bym się skłonił, żeby pójść gdzieś w tę mańkę.
Czyli cofnąć i obejść.
Wejść. Nie, tutaj od wody można wejść.
Ale chcesz tędy wejść?
Tak.
Do nich?
Znaczy nie, że do nich, o po prostu wejść na miejscówkę.
No wiem.
Coś się musi dziać.
No dobra, póki strzelają, go.
No to lećcie, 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 ja wam osłania, osłaniam na razie. Uważajcie tylko, bo tam typ biegał, nie? Możliwe, że są na białym domku też.
Chodzę na biały domek.
Leży biały, leży jakaś babka tam?
Evil.
Piotrze?
Nie wiem.
Przy tobie w sensie, tutaj na tym podejściu albo pod nim.
Nie, nie widzę, nie. Nie, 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 nie.
Podnieśli ją.
Pilnujcie mnie jak możecie.
Staram się. Kolejny trup. Naprawdę? Podnieśli ją? No i co, gdzie jesteś młody? Otworzyli drzwi od tego domku chyba.
Ja otworzyłem, ja otworzyłem.
Aha, dobra. Podnieśli bounty, są w środku budynku.
To nie brzmi kto. A, zmiana bounty.
A nie, zmiana. Nie podchodź do mnie, młody, idź bardziej tam. Szerzej, szerzej, szerzej.
Okej, właśnie zastanawiam się, czy iść tamtędy, ale...
Tam się strzelali na drugim białym domku.
Tak.
Tak, wiem.
Pewnie.
Tam u góry. Też mi się tak wydaje.
No, albo tam na dole.
Tylko muszę jakąś pozycję lepszą złapać, wiesz? Nikt nie ma z was węża?
W sensie?
Nie.
Tego nie ma?
Węża, widzę typa. Tutaj za tą rampą, młody. Za tą rampą. Dostał. Padł.
Kolejny padł, bania.
Su- super. Może to ta sama?
Nie mam zielonego pojęcia, ale wyhaczyła jak dzika.
Piotrze?
Co?
Podejdź do przodu na, na, na rampę tutaj, na, na ten budynek.
Po górze, na górze mam wejść?
Na górę, no.
Tam leży bounty?
Eee, nie wiem.
Leży. To bounty cały czas leży.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, panowie, ale ładnie, ładnie czyścimy.
Jestem na górze.
E, widzicie coś, młody? Bounty leży tam na ziemi, przy tobie?
Ja nic nie... Właśnie nie wiem, czy to jest ta babka z Bounty. Ona tam leży. Ze skrzynkami podejść.
Tak. Tak, tak, tak. Możesz podejść i spróbować podnieść. Zobaczymy, co tu się dzieje w ogóle. Próbuj, próbuj, jestem cały czas przy tobie.
Tu leży typek w domku.
Sprawdź, młody. Zobaczymy, co się dzieje.
Czysto.
Tak? Pusto?
Czysto. No się właśnie zdziwiłem, no.
No to bajerancko.
Czegoś mi się nie podoba.
Wyczyszczone.
Ty, o, czysto.
O, jednak, jednak padła tutaj. Super. Kamasite Moon i Talon. Możliwe, że na escape'ie ktoś siedzi, także nie cieszmy się zbyt szybko. Gdzie tą drugą wyciągnąłeś? Czy to tą?
Tutaj.
A, to tą jednak.
No, dostała banie, siedziała tutaj.
A, no to po moim strzale wtedy. No to ładnie.
No.
Okej. Tutaj leży kolejny typek. Eee...
Nie miałem jej nawet jak zauważyć, bo strzelałem sobie przez szparkę.
Uuu. To sobie podniosę.
Coś ciekawego mają.
Zostaję przy tym
A i tu, tu leży jeszcze coś.
Przecież Kamasite Moon to jest uppercut.
Tu ktoś leży.
Tak. Tak, Kamasite Moon to uppercut.
Uh, brać zamiast Bornheima, Extendeda?
Uuu, tysioczek mi poleciał.
No, siedemdziesiąt pięć.
Pewnie, że tak. Znaczy nie.
Co to Lebel?
Nie, nie, ja nie brał.
Kasy zmienię.
Tak, to jest mój Lebel, polecam.
Ze Sparksa.
Dobrze mi się z niego strzelało. <laughs>
<clears throat> Tu leży typek.
No, tam w środku tak.
Z lebelem Talonem znowu, jak chcesz młody.
No, tam też był Lebel.
O, ja chcę
O, tu- o pff, ile pułapek.
Ha, mamy wszystko. No, pła...
Tu leży typek ze Springfieldem Marksmanem.
Co to był za dźwięk, jakby ktoś umarł?
Nie, nikogo nie widzę.
Schizy masz gdzie? U góry?
Tu, no. Przeszukuję go.
Jakby ktoś umarł.
Ja chcę, zaklepuję, ja lutuję.
Springfield Marksman. I Loncamo.
Ja lutuję.
Chcę do tego Loncamo podejść, ale...
<laughs> Sorry, byłem pierwszy. siedemdziesiąt pięć. U góry nikogo nie widziałeś? Albo z góry inaczej.
Mm. Mm-mm.
Sprawdźcie teraz, czy nikogo nie ma.
Sprawdzałem przed chwilą.
Aha, okej.
Koncentrynka.
Tak mało ludzi?
Ani jednego strzału nie oddałem.
No właśnie.
Tu leży jeden typek.
U góry.
No.
Spoczko.
pięćdziesiąt.
Old task.
Springfield.
Mhm.
No dobra, to co, spierdalamy na ten, na, na escape.
Chyba tak. Jeszcze Mosina z magnetem wyciągnąłem.
Mam typa jakby.
To nie ma jak go zlutować.
Gdzie?
Tutaj przy mnie.
No, no bo już on jest zlutowany przez nas.
Ale nie, nie ma jak przez broń podnieść go.
Można.
Czasami tak się buguje.
Jest, ale jest zlutowany. A tu jest drugi w środku.
Gdzie?
No tu.
No tak, no o nim mówimy.
Okej.
No dobra, nie traćmy czasu.
No.
Co to było?
Chodzi, jest obok.
A, pewnie interakcja.
Pusto.
G G W P. Jeszcze bym przeczesał ten budynek i tutaj z tyłu. I tamten biały. A tutaj nikt by się raczej...
Chodźcie, zanim następny team przyjdzie.
Nie ma już.
Wszyscy leżą?
Nie wiem czy tu, ale wydaje mi się, że wszyscy, biorąc pod uwagę to, że wcześniej też ktoś się strzelał.
O, tam były ostre strzały.
A racja, racja.
Także no, przyszliśmy, wyczyściliśmy. Wzięliśmy co nasze i tyle. Okej.
Racja.
Sprawdźcie zaraz przy escape'ie. Cokolwiek.
Przy escape'ie pusto.
O, no to chodźcie.
Ani jednego strzału nie oddałem.
Dzięki wszystkim. Zapraszam do subskrybowania oraz na mój kanał na Twitchu. Do zobaczenia.